Oż kurde, już czekam tu któryś dzień z rzędu na tego Goldzika. On gdzieś poszedł zapłakiwać się za swoim bratem Żelakiem. Ech. Może to jest ciężkie życie ogółem, to witajcie moi drodzy, jestem ja, Tytmati, ostatni Saiyan w Twilightie. Boże, jak to dziwnie brzmi. I moi drodzy, dzisiaj nie wiem co będę robić w tym Twilightie. Może jakiegoś znów następnego bossa. O, w ogóle to jest kolejny dzień, gdzie mi elfy już nie przeszkadzają. Mam taki święty spokój, nawet ta cała córeczka już nie przychodzi, no po prostu mam już ich dość. Ach, no po prostu. Co jest?
To się drze.
No.
Pospać człowiekowi nie dadzą.
Co ty tu robisz?
O! Spałem. Zobaczyłem wyrko, wróciłem z przygody i tutaj o.
Ale w moim domu?
No mówię, znalazłem po prostu, więc położyłem się spać. I tyle. Nie ma co więcej tu tłumaczyć.
Co ty tu Nie. Kto tu jeszcze jest?
Nie wiem. Byłem tu sam. Możemy to sprawdzić.
Wyłazić!
A? Siema!
Siema.
O, synek, siema.
Siema!
Co jest?
Co to?
Więcej was matka nie miała jakieś następne nowe cosie.
A to kuzyni są!
Hej!
Naprawdę? Jezus, nie pamiętam wszystkich z rodziny.
Jak możesz nas nie pamiętać?
O Jezu.
Dokładnie, no.
No bo wy jesteście od strony matki, ja nie wszystkich pamiętam.
Życie.
Boże święty, czego znów wy tutaj chcecie?
<laughs>
Pomóc!
W czym?
W przygodzie!
Jakiej przygodzie?
Na Yeti!
Jakie Yeti?
No?
No Yeti nawiedza jaskinię tutaj.
Jakie Yeti znów?
No takie duże!
Boże, ostatnio walczyłem z kilkoma Phantom Knightami. Styknie mi.
Ale musisz tam pomóc z tym.
Z czym?
Yeti!
Z Yeti! Nie idę na żadne Yeti!
Jakim dużymi?
Tak czy siak pójdziesz.
Jak to nie idziesz?
Jak nie pójdzie, to wszystko zginie.
No trochę mięso, dobra, muszę pozostawić te rzeczy, które tu mam z ostatniej wyprawy. Ech. Jezu, Yeti, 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 co jeszcze zaraz będzie? Ech. A jeszcze może mi powiedzcie, że tam jest następny jakiś kurde pomnik.
Może, nie wiem, nie widziałem.
Nie wiadomo.
Ach.
A mówię, że znasz tę okolicę, skąd możesz nie widzieć?
Dobra, wezmę przy okazji trochę diamenty.
Znam, ale no nie widziałem pomnika.
Dobra, gdzie ten Yeti jest?
Daleko.
To prowadź nas, bo ty znasz drogę.
No to prowadź!
Gdzieś tam.
No to idź!
A chodźmy.
Ach.
E?
Idziemy na Yeti.
Yeti!
Boże, święte te elfy są dziwne.
Tak.
Dobra, czy to...
Już niedaleko. Jeszcze kawałek.
Ojej, co to jest?
Zamieć śnieżna.
Ale to!
E?
Co to jest?
Które to?
Ta góra lodowa?
Które?
Nie, to co jest na górze lodowej.
A co jest na górze lodowej?
Czekaj, muszę zobaczyć.
Nie widzę.
A, to! To jest taki wielki zamek mojej byłej.
A!
Aha, a to... Co to jest?
Której byłej?
O, Yeti.
O, chyba znaleźliśmy.
To jest dobre pytanie.
Yeti tam są.
A?
No to dzielny wojowniku, idź walczyć.
Okej, tu są Yeti. Ale...
Jesteśmy z tyłu. Za tobą cały czas.
O Boże, one... Nie!
A!
O!
Wow.
Złe Yeti!
Niebezpieczne.
No, ała.
A!
Co jest?
A, to jest Alfa Yeti!
O!
O nie, nie wyjdziemy stąd!
Gdzie?
Gdzie?
Musimy walczyć!
Walka!
A wow!
Tylko problem, nic nie widzę, ale strzelam.
A! Ratunku!
Dzieci, cofnijcie się!
Walczymy!
A!
Damy radę!
Okej, nie działa.
Stańcie za mną!
A, Alfa Yeti!
O,
Biegnę
Trafiłem w
zabrał mnie.
pomóc!
nietoperza!
Który to Alfa Yeti? A, dobra, nieważne.
No ten wielki!
O nie, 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 nie. Pomocy?
Ja!
A wow! A wow!
Walczmy z nim!
Dacie radę!
Już prawie, już prawie.
Ała!
Już niedługo.
Ha!
O!
O, oj, stój!
O!
A!
Pokonałem go.
O!
Pokonaliśmy go.
O! A, zostaw mnie!
Żyjecie?
Zostaw mnie!
Tak.
No zostaw mnie!
Wszyscy cali?
Ale...
Ognisko jest ciepło przynajmniej, chodźcie.
Chyba człowiek tam umiera.
No, a!
Chodźcie, jest ciepło.
Gdzie jest człowiek?
Ta śnieżka
O, tu jest człowiek.
Da sobie radę.
przeszkadza, nic nie widzę.
Dobra, chyba możemy stąd
No chodź, chodź do ognia.
Bracie, gdzie jesteś?
wyjść. Dobra.
Dobra, uciekamy stąd.
Wchodzimy, wychodzimy.
A! Do wyjścia.
Ale czy coś wam wypadło z tego Yeti oprócz jakichś...
Ja mam tylko futro.
Ja nic nie mam.
Chyba, że nie zebraliśmy.
Chyba wasz brat chyba oślep.
Trudno.
Idę po niego.
Gdzieś jakieś...
Dobra, ale dobra, Yeti to był pikuś, ale co to jest?
Nie wiem, możemy zobaczyć.
Co to jest za jakiś posąg?
Chyba jakiś zamek? Nie jestem pewien.
No to jest jakiś...
Kojarzę tego. O, Yeti, zabijmy.
Co to jest? Co to jest? Kup bohatera na całe życie. Jeden diament.
Ja mam złoto.
To nie, no ja mam trochę diamentów.
To kupmy go. Będzie fajnie.
No to dobra, no wrzuciłem, no. Coś nie działa.
Wrzućmy więcej. A, co to za gremlin?
Nie wiem, nie.
Troszkę.
Nie wiem, wrzuciłem prawie pół staka, już pół staka tu
Coś to chyba nie działa.
Jeszcze więcej.
wrzuciłem. No jak więcej?
Tak.
Jak więcej? Nie mam
No
Daj
staka.
tak.
wszystko!
No już wszystko, co miałem, walnąłem.
Co wy robicie?
Zabierz to.
Coś takie to niefajne.
Weź te diamenty wrzuć tu. I tyle.
No wrzuciłem wszystkie!
Ale skąd bierz?
Ale on to już rzucił, zostaw go.
Nie, tu.
Zostaw go, on to już rzucił.
Te co tutaj są zbierz i wrzuć.
Ja już widziałem, on rzucił chyba z jakieś 40 diamentów.
Ne? Dobra, no to blok wykopię i wrzucę blok, no i...
Nic się nie stanie.
Nie lepiej wykopać czy coś.
No i ciebie oskabowali.
Nie wiem, popsute to jest, nie wiem.
Niszczyć lód.
No dobra, no wrzuciłem bloki to i nie wiem. A może?
Podpal go.
A może ja mam coś takiego?
Coś tam jest.
Wiaderko. Polewamy to?
Nie wiem, no może.
Ty bezpiecznie mi z tym.
Odsunąć się.
No i...
Może się ten lód roztopi. Prędzej czy później.
O!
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 No i tyle z lawy.
I koniec.
Mam więcej! Lód chyba pęka.
Widać.
Właśnie widać i...
I go zakopałeś.
O, no i znowu po lawie.
Na szczęście mam kilof.
Dobry plan! Rozkop to.
O Jezu. Nie wiem, no oni są dziwni, serio.
Obrażasz nas?
Nie w to nie mieszaj.
Dobra, czy to jakoś, no nadal... Czekajcie, tą wodę trzeba... O Jezu, jak tu zimno jest. Czekajcie, Jezu, skąd ta woda się leje?
No z tego lodu.
Z lodu.
A z lodowca, kurde, woda z lodowca.
No tak. No, to jest zdrowsza.
Dobra, tu trzeba jeszcze tutaj gdzieś coś wylać.
Wylej tam.
Mam wiaderko jeszcze jedno. O!
Ale nie, nie teraz, nie we mnie!
Ja pierdzielę.
Au, au!
Słuchaj.
Roztapia się.
Słuchaj. Na spokojnie.
Ale żyje.
No żyje, ale mogłeś go zabić.
Był daleko.
No i... Ale nadal nie jest to coś roztopione!
Mam jeszcze pochodnie.
To nie wiem, czy pochodnią to roztopisz.
A nic innego nie mam.
O nie, znów te gobliny.
O, mały.
Czekaj, a jak ten obsydian rozkopię? Boj. O, co? A!
Jak zimno!
O, żyje.
Zimno!
Ja pierdzielę, kto to jest?
O!
Ej! Nie krzycz!
Ej, wracaj!
Spokojnie, wracaj tu!
Chodź tu!
Wracaj tu!
O, jakiś ogień! Ogień, cokolwiek, co?
Chodź,
Mam lawę!
mam świeczkę!
Chodź tu do nas, mamy! Mamy lawę!
Chodź!
Chodź!
Co?
Hej!
Dobra.
Wilk coś cię atakuje!
A! A! A!
Atakuj!
A! A! O!
Chcesz ciepło?
O, ciepło! O! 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 O!
Ale zaraz się roztopię, ty jesteś diamentem!
O! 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 O!
O, żyje.
O! O! O!
To diament!
Nie wiem, mi wygląda na lód.
Miło was poznać! Jestem... Jak ja miałem?
Jestem książę... Jak dalej miałem? Książę... Nie wiem, jakoś tam miałem, kurde, od tego lodu aż zapomniałem.
Diamentem jesteś!
Tak, to też! Jestem diamentem, jeden z rodu stali, żelaza, złota i diamentów. Ja jestem diamentem.
To chyba teraz złota i...
Trzecim najstarszym. Co?
Teraz to tylko złota i diamentów.
Co? Co się stało z moimi braćmi? Elfy! Moi odwieczni wrogowie.
Nie, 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 nie.
Jacy wrogowie?
Po pierwsze, możesz mi powiedzieć, co ty żeś robił w lodzie?
O co ci chodzi?
Właśnie też jestem bardzo ciekawy. Tam nie było lodu.
I co tam jest?
To?
No.
Mi to wygląda na lody.
Tak, ekipy.
No co ty nie powiesz? Ale ty tam byłeś.
Dobra.
Musisz wiedzieć, co to jest.
Diamencik, musimy to zwiedzić. Idziesz z nami.
A, to wy mnie wynajęliście. Jasne, idę.
Tak, ale czekaj, czekaj, masz. Żebyś nie był...
O! Uuu.
Jeszcze bardziej diamentowy jest, no. No.
Dobra, idziemy tam, tylko jak tam wyjdziemy?
Kurde.
A pytanie, jaki jest problem?
Nie wiem, co tam jest.
A, ja wiem.
Jakbyś był wcześniej, toś nam pomógł z Yeti.
Ja wiem, ale kiedyś to nie było aż tak bardzo Co się z tym stało? Co? Ej, ej, o mój Boże, przypomniałem sobie.
Co?
Kiedyś to było takie bardzo małe, dosłownie. To było jak stąd dotąd. Rozumiesz to? Stąd dotąd.
No.
A teraz? Mój pomnik się znajdował jakieś 2 kilometry od tego, a teraz to wszystko...
To, aha, czyli to jest lodowiec.
Ja rozumiem jego.
Co się stało?
No, Dobra, musimy się tam jakoś
O nie.
Światło.
dostać.
Ja cię... O nie. No to musimy się tam podbudować do góry.
A może to rozwali się przez to przepłynąć?
Nie, czekajcie.
Nie, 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 zamarzniesz.
Musicie zrobić tak jak ja.
Dasz radę.
A ma ktoś klocki jakieś?
Możesz nam spuścić wodę lub drabinę.
Zamarzniemy w niej. Drabinę lepiej.
Nie chcę was nic poinformować głupiego, ale...
Ale...
Jestem na górze. O, pingwiny.
Okej.
A my jak mamy tam
Dobra,
Rozwal lód.
wejść?
chodźcie.
O.
O, mamy drabinkę.
O, drabiny.
Będzie szybciej.
Do wody nie wchodźcie.
Boże, co to? Pingwiny! Lol.
Co?
O,
No kurde.
dawno ich tu nie było.
Siemanko.
Pingwiny to zawsze były miłe istoty.
Nie, właśnie były zawsze krwiopijcze.
To są pingwiny.
Siemanko.
Kto ci jakieś bajki nagadał?
Ten tu.
A, co ty?
Dobra.
Ale one się mienią dziwnie.
A
No.
Co to
To
co to jest?
jest?
jest tak, to jest po prostu specjalny... Nawet nie wiem co. Słyszałeś może o zorzy polarnej?
No tak, ale...
No właśnie, no to jest z tego.
Można tam wejść. Chyba.
O.
Schodki.
A to że można
Tylko, że ja chyba...
Uważajcie tylko.
było dotknąć?
Z tego co pamiętam, tutaj mieszka jakaś lafierynda.
Co?
No, moja była.
O!
Co?
Jak się nazywa twoja była?
Zabije nas?
Która?
Tak, raczej tak. Jak jeszcze ja tam wejdę, to na pewno.
O.
Ale która? Bo jest ich 10.
Pingwinki, uważajcie.
O. Oho.
O kurde.
O!
Ja cię, jak ładnie.
Ma ktoś jakieś światło?
No ja mam. Oho.
Mógł prosić jedno?
A co to?
O!
Gdzie wy jesteście?
O! O!
Uwaga!
O!
Jesteśmy dalej!
Słuchajcie, ich tutaj nie było!
Idziemy!
Pomocy!
Co to?
Skrzynka tu jest zakluczona.
No halo, to czy mam iść na samą górę?
Nie na samą górę, ale to może zniszczyć.
O, parkour.
O panie, my mamy tu jeszcze skakać, nam jest tak zimno. My ledwo co wytrzymujemy tu.
Oj.
Ja nic nie widzę, bo tu jest dalej śnieżyca.
Wow! Co to?
He?
Ała!
To coś wybuchło.
O, parkour!
A.
Spokojnie, po prostu to trzeba zniszczyć. O, rzecz!
A! Co to robi Phantom Knight?
Nie mam pojęcia.
A! Są jakieś dziwne rzeczy.
Może oni są w zmowie. Albo chcą się zemścić po tobie.
A kto jest w mowie?
Wszyscy!
A on przecież się wynajął przed chwilą.
A!
Miałeś nam pomóc. A nie.
Są jakieś śnieżne te.
Spokojnie, osłaniam cię.
Gdzie dalej?
Zrób dziurę w ścianie.
Mojeny.
A może na górę? Po ścianach.
Czekaj, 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 czekaj.
Jak tempa istoto? Oj, wybacz.
Ała.
Nie obrażaj mi brata.
Ale jest tępy.
A ty jesteś tępszy. To jesteś diamenta.
A! No nie!
Może nie, ale to jest twarde.
Ma ktoś jakiś dobry...
Ale nie widzę.
Ślepy zaułek.
I co teraz?
A może się cofnijmy?
Musimy przejście znaleźć.
Czekaj, może...
Jak?
Ja myślę, że to gdzieś na dole było.
Zaraz, na dole coś było.
Ty, bo to jest twoja była, ty powinieneś wiedzieć, gdzie tu co jest.
Właśnie.
Myślisz, że pamiętam, co było w jej komnacie?
Gdzieś tu było.
Tak.
No cię strzelę zaraz.
Ej, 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 patrzcie, to się rozwala ten lód.
Bardziej spalę.
E?
A to nie szkło?
A tu było przejście, ty, tu.
Niżej?
Niżej?
Jak nisko?
Nie, tu jest... No tu jest ten... A nie, tu są same patyki. A, ja nie wiem, gdzie tu jest jakieś przejście. Paszowan! O nie, wybuchnie!
Co wybuchnie?
O!
O!
Co wybuchło? Co to było?
O!
Ej, co się stało z tym lodem?
Ty, tu! A!
Jak mamy przejść?
Ja mam jakieś bloki. Suń się. Siu.
Te elfy, chodźcie!
No elfy, pomóżcie nam tutaj!
Chwila.
Naprzód!
Czekaj!
Husaria!
E?
Pusto.
Co jest?
E.
Rozwalmy to drewno.
Co to jest?
Rozwalaj tą diamentową siekierę. A, filar!
Filar?
Tam ktoś jest na górze.
Dobra, musimy jakoś tu wejść.
To schody się z tego robi!
O! Widzisz? Ciekawie.
Tylko uważajcie!
O. A!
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 Tu jest jakieś przejście. Do góry można iść.
Uważaj, uważaj!
A wow.
Gdzie wy jesteście?
O nie wybuchnie!
O!
Nie!
Co?
Co wy robicie? Boże święty, co wy robicie?
Nie bij mnie!
Ten lód!
E?
Oj.
Tam widziałem przejście jeszcze jedno.
Zamienił się w szkło!
Jak?
Nie wiadomo.
Coś ciekawego?
O, jakaś książka.
But.
Jakaś świecąca książka.
O.
Tylko?
Chodźcie na górę! Tu potworów!
Au!
Gdzie my idziemy?
Chyba jesteśmy już prawie na miejscu.
Tu jest jakaś skrzynka. O!
O!
Prawie.
Aha.
Będziesz miał nowe, ładne przebranie w końcu.
Mi się też coś przyda.
Ale tu chyba...
Chodźcie! Tam z tyłu, tam na dole było jakieś przejście.
Uwaga, atakują nas z każdej strony!
Chodźcie.
A tak!
O nie wybucha!
Chodźcie.
A!
Wybucha!
Co?
O! Możemy zobaczyć...
To dobrze!
Przejście.
Ty! A nie!
A! Żyjesz?
Żyję, ale możemy...
Gdzie my jesteśmy?
Chodźcie, wojownicy!
Boże święty, jakie to jest gigantyczne!
Czy ty wiesz, gdzie nas prowadzi?
Tam się kończy!
Musimy iść na najwyższą wieżę.
Do
Panie
Ale możemy...
której?
władco! Tutaj!
To tu? Ale która wieża?
Ta najwyższa!
Najwyższa!
Ska!
Nie doskoczysz!
O!
A?
No i po nim.
Dobra, to może tutaj to będzie, nie wiem.
A może się podbudujmy na wierzch.
Nie, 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 nie!
A nie kopmy.
Od góry nas trącić mogą.
No ale no, będzie wygodniej niż to kopać tak długo.
Nie, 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 lepiej cierpliwość.
Lepiej być bezpiecznym niż ryzykować własnym życiem. Tyle ci powiem, braciszku.
Ja wolę ryzykować.
No.
Ten głupi elf dobrze gada.
Co jest?
Taki głupi.
Ile to...
Cierpliwość.
Jak to daleko jest?
Jeszcze?
No nie!
Może
Może jeszcze nie wejść?
Mówiłem, kopmy się do wokół.
faktycznie.
A nie.
Zaraz, no tu jest...
Mam! Mam! Patrzcie, tam jest wejście!
Gdzie
Gdzie?
O!
jesteście?
Tylko doskąd wądralo?
Dajcie.
To ma tam drzwi. Dobra. Chodźcie!
Ech, dobra, pokam.
Hop!
O!
Uuu!
Ty, tutaj coś jest.
Proszę.
O! Jesteśmy blisko!
Czekajcie, złote jabłka wezmę lepiej.
Schody!
Okej.
Chcecie pożywienie? Mam takie ładne złote jabłuszka.
O, tutaj coś jest.
Daj jedno.
O!
A.
Uuu, nic ciekawego.
Uuu.
Chodźmy na sam szczyt.
O właśnie, co robię?
Ale szybciej, nie zatrzymujmy się.
A!
O!
Ło! Co to było?
A, następne! A co to?
To już blisko! To tutaj! Do góry!
Wybuchają! Gdzie? Wybuchło!
Gdzie niby jesteśmy blisko? Dokąd?
O jen. O, to jest zimno.
Jest zimno, ale...
No.
To już blisko.
Jakiś parkurek trzeba zrobić. No nie.
Jeszcze wyżej? To gdzieś tam.
Jak tak wysoko trzeba iść? Nóżki mi odmarzają.
Gdzieś tu.
Trzeba było buty wziąć.
O!
Ale nie mam.
To tu! A, jest!
O!
Co?
A!
Tego!
A!
Do góry!
O! O! Ona jest tam na górze!
Spokojnie, idę!
Pomocy?
A!
Walczmy z nią.
To ona!
Gdzie ona? A, to jest pańska była!
To ona!
Czekaj, muszę sprawdzić.
Jak ją mamy pokonać?
Jak?
Najpierw strzelać łukiem.
Łukiem?
Wuju, jak ty?
Odbija!
Tak, faktycznie to moja była.
A, ona spada w dół! A!
Może ogniem?
Nie trzeba ją uderzać! W nie ten! W nie w lód! Bo ona broni się lodem!
W nią trzeba, w nią trzeba. Poczekaj, gdzie spadnie.
Trzeba ją bić!
A czemu jest pańską byłą teraz?
O!
Bo mam inną żonę.
Gdzie on?
A.
Którą już, wuju?
Może to przez ciebie jest taka zła.
Tu jest!
No ale was atakuje, nie mnie.
Każda nas zabiła po prostu.
Au! Ała! A! A!
Słyszałem, że potem znalazła nowego, który ją zdradził.
Ta, nowego, chyba aż taka zła nie była.
A!
Który ją zdradził, mówię przecież.
A! Nie, nie, nie,
Wuju, mam jeszcze śnieżynki.
Czekaj, poczekaj, aż ona spadnie.
nie!
Gdzie on jest?
Nad nami. No, chodź.
Złaź ty, głupiej dziewczyno.
O, jest!
Walczyć z nią! Trzeba!
A!
Tu.
Spada!
Gdzie? Gdzie? Gdzie?
Nie!
Au, au!
Tu. Au!
Boże święty, ile?
Okej.
Ile jeszcze?
Dużo!
Atak!
Wytrzymajcie!
Nie damy rady!
A!
Nie ty!
Jest coraz bliżej!
A! O! A! Ta!
Magii używa!
Czemu?
Serio nie zauważyłem!
A, jeszcze jest!
O!
O!
Mam jej głowę!
Po niej!
Mam jej... Co to jest za...
E?
Tribą.
Co to jest?
Pokaż.
O!
Który został?
Dostałeś to!
Pokaż.
Mam jej głowę!
No dobrze!
Daj założyć.
O.
Pokaż.
Ładna była.
Uuu.
Nie pasuje ci.
Nie?
Ty się nie odzywaj lepiej. Stulejawą.
Właśnie.
Posłuchajcie, musimy stąd teraz...
Chcemy do tego bazy.
Jak najszybciej zwiewać.
Tak.
Dokładnie.
Skacz! Przeżyjesz.
Nie, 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 ja to nie.
Nie zdążymy.
A tam jest woda.
No to ja skaczę.
Widzę ją. Ja!
Geronimo!
Oje.
No nie. O, dwa.
Żyję!
Ja wolę jednak.
Jest woda!
Człowiek skacz!
Uwaga! Odejdź! O!
O!
No.
Wracamy!
Udało się.
Teraz, gdzie była twoja baza?
A wiecie,
Uuu, jest może pani wolna?
O!
To jest twój człowiek!
to ja.
To
Ja
Dobra, ale
człowiek jest.
pierdzielę, idioto jesteś, diamenciku, ty.
wiecie, gdzie był nasz dom teraz?
Chyba gdzieś tam.
A, nie.
Udało się nareszcie.
Jej.
Pytanie, możemy się u ciebie zatrzymać?
Nie!
Czemu?
Aha.
Czemu jesteś niemiły?
Otwórz te drzwi!
Bracie, nigdy więcej nie rób takich rzeczy, nie zabieraj nas na zagrażające
Uuu,
Oczywiście, że
naszym życiu.
ale fajny dom!
Przecież fajnie było, o czym mówisz.
Zaraz się sam ci zabiję.
Wchodzimy.
Dobra. Jak otwarte drzwi?
Czemu ich
Uuu.
No, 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 bardzo ładnie ty tu
puściłeś?
Masz pięterko gdzieś tu?
masz.
A, ja ich nie puściłem! Wypadł!
Spróbuj tylko!
Ale daj siekierę.
No, chcesz wojny?
Ej, ej, ej,
Chcesz wojny?
O. O, i pańską byłą powiesiłem na ścianie.
ej.
Wyjdź stąd!
No, wyłaź się stąd! O, jeszcze łóżko mi
No, wyjdź!
Dobrze.
rozwalają.
Otwórz to!
Wyjścia nie ma!
Wynocha.
Nic nie pokona mnie.
Ja no co za...
No nic, ale i tak musimy poczekać na twojego brata.
Brata? Którego?
No brata. Bo on gdzieś poszedł z ciałem twojego brata.
<gasps> Którego?
Nieważne, powiem ci, jak tutaj wszystko się zakończy. Pożegnaj się ładnie, diamenciku.
Z kim? Z kim?
Z ludźmi, tak.
Duchy są tutaj? Duchy? Pa, duchy! Trzymajcie się! Ej, nie.
Trzymajcie się i na razie, cześć.